Salon Polityczny.
Renata Wittman, dzień dobry, a naszym gościem jest dzisiaj Marijus Uzorka, koordynator wystaw w Pałacu Wielkich Książąt Litewskich. Dzień dobry, witamy pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Od dziś w Pałacu Wielkich Książąt Litewskich czynna jest unikalna ekspozycja gobelenów. Proszę powiedzieć, czymże ta ekspozycja jest taka unikalna?
Ta ekspozycja jest unikalna z kilku względów. Po pierwsze, to są najstarsze chyba, jedne z najstarszych tkanin, które zawitały do Wilna, zawitały do Litwy. Są tkaniny z XIV, XV, przepraszam, z XV-XVI wieku. Jest mnóstwo tych gobelinów. Na wystawie w Pałacu Wielkich Książąt Litewskich można obejrzeć 34 gobeliny. To jest naprawdę sporo. I w tym właśnie jest unikum tej wystawy. Unikum tej wystawy również jest w tym, gdyż została zorganizowana w ekstremalnie krótkim czasie.
To znaczy w jakim czasie?
Światowa tradycja taka, światowa praktyka mówi, że takie wystawy trzeba organizować kilka lat. Myśmy zorganizowali to w niespełna rok.
Jak wam się to udało?
No właśnie. <laughs> W listopadzie właściciele tych gobelinów...
Bo to są wszystko prywatne kolekcje, tak?
Tak, to są kolekcje prywatne. I w listopadzie ubiegłego roku spotkaliśmy się w Londynie z właścicielami tych gobelinów. Zaproponowaliśmy im taką możliwość wyeksponowania u nas we wnętrzach Pałacu Wielkich Książąt Litewskich w Wilnie. W styczniu 2014 roku odwiedzili nas w Wilnie. Bardzo im się spodobał nasz pałac, bardzo im się spodobały warunki, jakie mamy w Pałacu Wielkich Książąt Litewskich. No i rezultatem tego jest dzisiejsza wystawa, której wernisaż właśnie odbył się wczoraj.
Jak długo będzie czynna ta wystawa?
Wystawa będzie czynna do 14 grudnia 2014 roku, więc 3 miesiące eksponowania tych gobelinów będzie w Wilnie.
A proszę powiedzieć, czy to prawda, że te gobeliny nie były dotychczas wystawiane na tak szeroki pokaz?
Tak, dokładnie tak. Te gobeliny nigdy nie były wystawiane w muzeach, więc to jest pewna swoista taka premiera tych gobelinów i to jest właśnie ten rezultat naszej działalności i taka nasza wygrana. Taka pewna.
A proszę, tak? A z jakich państw przyjechały do nas te gobeliny?
Te gobeliny tak naprawdę należą do zbiorów prywatnych. Z tego, co wiemy, Pochodzenie tych gobelinów to są Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Szwajcaria, Włochy, więc sporo jest tych państw.
No, ale tych prywatnych no, właścicieli właściwie to ilu ich jest?
Tak. No tych właścicieli, z którymi zawarliśmy umowę, to właścicieli jest dwóch. Z Wielkiej Brytanii, z takiego jednego z największych archiwum gobelinów na świecie, być może nawet największym archiwum gobelinów na świecie, S. Francis Archive i z właściciela, który ma swą galerię prywatną we Florencji. Więc mamy do czynienia z dwoma, właściwie z dwoma
Mhm. Tak, rozumiem.
właścicielami.
A czy jest szansa, czy taka możliwość, by przynajmniej chociaż jeden z tych ekspozycji Gobelin został na stałe w Pałacu Wielkich Książąt Litewskich w Wilnie?
No mamy taką cichą nadzieję, że jednak sponsorzy, osoby bądź firmy, dla których kultura i dzieła sztuki są bliskie, być może kupią jeden bądź dwa, czy nawet więcej tych gobelinów, gdyż jest taka możliwość zakupu tych gobelinów.
To znaczy one wystawiane są też na pokaz i na sprzedaż jednocześnie, tak? Oni chętnie też sprzedają.
Oczywiście tak. Tak.
Jakie są mniej więcej koszta takiego? No średnio, proszę powiedzieć.
Średnie koszta tych gobelinów to jest od 100 tysięcy euro i tak naprawdę wzwyż.
I w górę. I w nieskończoność, wiesz?
W nieskończoność. No, czyli no, dzieła sztuki mają taką cechę, że w pewien okres kosztują tyle, a tyle po upływu pewnego czasu kosztują już całkiem znacznie więcej, bądź znacznie mniej.
Znacznie więcej, tak. A ponieważ to jest XV, a ponieważ to jest gotyk i renesans, XV-XVI wiek, tak?
Tak, i tu jest właśnie ta szczególna kwestia, gdyż generalnie gobeliny, tkaniny z XV, z XVI wieku, z epoki gotyku, z renesansu nie są wypożyczane na tak długi okres i w ogóle taka tendencja jest, że tkaniny tak stare w ogóle nie są wypożyczane do innych muzeów.
Mm. No to jak wam to się udało?
No to właśnie jest zasługa ekipy Muzeum Narodowego Pałacu Wielkich Książąt Litewskich i zasługa naszej, rezultatem jest nasza praca.
Ja rozumiem, że też ogromna była praca przewozu tej ekspozycji.
Tak, tak. I tu właśnie wymagaliśmy.
Jakie to są właśnie, jakie trzeba tu wymogi spełnić, żeby transportować?
Głównym wymogiem przewozu takich obiektów jest fachowe, profesjonalne pakowanie tych obiektów. I oczywiście
Odpowiednia ochrona.
Odpowiednia ochrona, odpowiedni samochód, który bezpiecznie i szybko transportuje tego typu dzieła sztuki.
Mhm. A nie ma takich możliwości, żeby przynajmniej jeden gobelin został wykupiony ze środków, nie wiem, budżetowych. Nie macie takich, nie posiadacie takich środków, nie ma takiej możliwości.
Niestety muzeum nie posiada aż takich sum, aby wykupić gobelin właśnie z tej kolekcji.
Mhm. Czyli, a już się interesują jacyś sponsorzy, jakieś firmy, już macie jakieś...
No wczoraj był wernisaż, od dzisiaj wystawa jest już czynna, więc no, będziemy monitorować, będziemy czekać.
Będziecie otwarci na propozycje, rozumiem.
Oczywiście.
Jakie stałe ekspozycje? Oprócz tej, która będzie czynna dzisiaj do 14 grudnia, wystawy gobelinów, która naprawdę bardzo warto obejrzeć. Ja wczoraj widziałam, to robi wrażenie. Jakie stałe ekspozycje można jeszcze obejrzeć w Pałacu Wielkich Książąt Litewskich?
Stałe ekspozycje, które są czynne od 6 lipca 2013 roku, to jest wystawa wnętrz historycznych, gotyku, renesansu, baroku. No teraz jest trochę, ta część wnętrz jest zmniejszona kosztem właśnie wystawy gobelinów i wystawa dydaktyczno-archeologiczna, która mieści się w piwnicach i na pierwszym piętrze Pałacu Wielkich Książąt Litewskich, więc te stałe ekspozycje są czynne i serdecznie zapraszamy zwiedzających.
Rośnie liczba zwiedzających? Jakie są tendencje?
Tendencje są, trudno powiedzieć, tendencje zależą od okresu. Teraz właśnie ruszyła szkoła, więc na pewno frekwencja wzrośnie. Za rok od 2013 6 lipca do 6 lipca 2014 roku zwiedziło nas 300 tysięcy, ponad 300 tysięcy zwiedzających. Jest to liczba dość pokaźna i dość duża, jak na Wilno, jak na Litwę.
Mm.
Cieszymy się z tego i bardzo byśmy chcieli, aby ta frekwencja pozostała. Przynajmniej taka. Oczywiście byłoby lepiej, aby wzrastała, ale
To jest średni wiek zwiedzającego. Ciekawa jestem, czy prowadzicie takie jakieś statystyki.
trudno mi właśnie teraz określić ten średni wiek, ale z tych zwiedzających najwięcej właśnie to są
Młodzież szkolna, tak?
młodzież szkolna, tak, uczniowie.
Mhm. A z zagranicy? Też dużo turystów macie zagranicznych?
Dużo turystów mamy z zagranicy, ale to tak jak wspominałem, trudno powiedzieć właśnie, czy Polacy.
Przeważają Polacy?
To zależy właśnie od wycieczek, to zależy od okresu, kiedy te wycieczki przybywają do Wilna, więc to się waha tak naprawdę.
Mhm. Jaką edukacyjną działalność prowadzi pałac?
Muzeum prowadzi szeroką działalność edukacyjną.
Muzeum?
Teraz właśnie w ramach wystawy gobelinów będziemy organizować lekcje muzealne, działalność edukacyjną dla różnych grup wiekowych. Będziemy organizować również, tak jak wspominałem, lekcje muzealne, ale również wykłady tematyczne, na które wykłady zapraszamy gości z zagranicy. 13 listopada właśnie gorąco zapraszam na naprawdę bardzo ciekawy wykład pani doktor Magdaleny Piwockiej z Zamku Królewskiego na Wawelu, która przedstawi kolekcję, słynną kolekcję arasów Zygmunta Augusta. Będą również gości z Włoch, z Wielkiej Brytanii, którzy odczytają referaty właśnie na temat gobelinów.
Mhm. Jak wam się ogólnie układa współpraca z Zamkiem Królewskim w Warszawie i Zamkiem Królewskim na Wawelu?
No mamy podpisane umowy i z Zamkiem Królewskim na Wawelu, i z Zamkiem Królewskim w Warszawie. Współpracujemy, dość ściśle współpracujemy.
No ale na czym polega ta? Że to taka umowa dla umowy jest.
Nie, organizujemy.
Jak to w praktyce wygląda?
W praktyce to wygląda tak, że organizujemy wspólne wystawy, organizujemy wspólne szkolenia. Corocznie muzealnicy z Pałacu Wielkich Książąt Litewskich wyjeżdżają na takie szkolenia, tygodniowe szkolenia do Warszawy, do Krakowa. Jednocześnie przyjmujemy grupy z Warszawy, z Krakowa, tutaj w Wilnie. Teraz właśnie w ramach takiego projektu finansowanego przez Unię Europejską w Wilnie gości pani z Zamku Królewskiego w Warszawie, gości przez miesiąc i organizuje lekcje muzealne w szkołach właśnie polskich w Wilnie, tutaj w Wilnie, w obwodzie wileńskim.
Czyli jedzie do szkół, nie szkoły przyjeżdżają do muzeum, tylko jedzie do szkół, tak?
Jedzie do szkół i jednocześnie organizuje takie lekcje muzealne w pałacu.
I vice versa, też pracownicy z Pałacu Wielkich Książąt Litewskich w Wilnie też jeżdżą na takie podobne wykłady do Warszawy, do Krakowa?
Tak, jeżdżą na takie, raczej to są takie ogólnopolskie organizowane warsztaty muzealne, które odbywają się w różnych miejscach w Polsce, ale nasi pracownicy corocznie uczestniczą w tym i tak się dokształcają.
Wszyscy pracownicy tak pięknie mówią po polsku jak pan.
<laughs> No nie wszyscy, ale to jest właśnie jedna z misji naszego zamku, aby się uczyć języków.
W końcu historia wspólna była, prawda? I trzeba to...
No, historia wspólna była, jak najbardziej.
Dziękuję panu bardzo za ten udział w naszej audycji. Dziękuję za tak piękną Za tą opowieść o gobelinach i nie tylko, o tych stałych ekspozycjach, które na pewno, kto jeszcze nie był w ogóle w Pałacu Wielkich Książąt Litewskich, warto odwiedzić teraz szczególnie też ze względu na to, że można jeszcze obejrzeć te piękne gobeliny. Do 14 grudnia.
Dziękuję i gorąco zapraszam wszystkich słuchaczy do zwiedzenia Pałacu Wielkich Książąt Litewskich.
Dziękuję. Ja tylko przypomnę, że naszym gościem był Marijus Uzorka, koordynator wystaw w Pałacu Wielkich Książąt Litewskich.
Radio Znak Wilii.